Cześć kochani! Dzisiaj przychodzę do Was z wyzwaniem wakacyjnym, które dawno nie było uzupełniane. Mam trzydzieści złotych i postanowiłam, że nawet tą kwotą warto jest zasilić to wyzwanko, ponieważ mam dosyć mało dzisiaj, bo trzydzieści złotych, to nie będę rzucać kostką, tylko sobie po prostu zamaluję to, co uważam. czterdzieści pięć to odkładam na bok, bo nawet tylu nie mam. Mm. Tak. Dziesiątkę sobie jedną zamaluję. Odkładam na bok. dziesięć. Trójkę. I siódemkę. Jest siódemka. Będzie druga dziesiątka zamalowana. I sześć i cztery. sześć i cztery. I kolejna dziesiątka zamalowana. Przeschnie. I tak, dzisiaj mamy dwudziesty ósmy zero drugi plus trzydzieści i będzie czterysta jeden złoty. Super. Niech się zbieram. Ja wakacje planuję w sierpniu, więc jeszcze trochę czasu jest, ale na pewno będę starała się więcej tutaj wrzucać. Bardzo podoba mi się forma tego wyzwanka, bo nawet trzydzieści złotych można sobie dorzucić. A tak to jakbym miała założone dwieście złotych, to byłaby mniejsza szansa. Jednak te mniejsze wyzwanka bardziej, bardziej lubię. Szybciej mi się je uzupełnia. O, tutaj status. Tutaj status. Zamykam. A tutaj wyzwanka, bo jest ich trochę i się nie mieszczą. Więc fajnie. Życzę Wam dobrego dnia i owocnego zbierania na wakacje.